Dzień dobry, Sławku.
E, witam, witam. Dzień dobry, Emilu.
Powiedz nam proszę wszystkim, czym się zajmujesz? Jaki zawód jest twój?
E, tak, e, jestem kierowcą ciężarówki tak zwanego tira. Jeżdżę, jeżdżę po Europie. E, no i tak, no tym się zajmuję. Jest to samochód, no chłodnia, przewożę żywność i tym podobne rzeczy, które można przewozić. Także no jeżdżę po Europie, po Włochy standardowo, jest i też i Hiszpania, Niemcy, Francja, kraje Beneluxu. Tak jak większość z nas, kierowców, którzy wykonujemy ten zawód. To jest moja praca.
Ostatnio, ostatnio, ostatnio mówiłeś mi, że przejeżdżałeś przez Europę. Jak wyglądała ta podróż? Jakbyś mógł nam to opisać? Czy, czy widziałeś jakieś obostrzenia, jakieś trudności?
Hmm.
Kiedy, kiedy ta podróż się odbyła?
Tak, czyli od początku wyjechałem dwudziestego ósmego lutego z kraju. Jechałem do Włoch. Celem mojej, mojej jazdy była Sycylia, Palermo, czyli do drugiego lutego, drugiego marca, przepraszam, wjechałem do Włoch. Miałem tam akurat po drodze Rzym, Neapol, Palermo, Katanię i obostrzenia. Obostrzenia nie było żadnych, żadnych kontroli, żadnej paniki, kompletnie nic. Włosi standardowo, tak jak było ich życie, wystawione stoliki na ulicach, kawiarnie, czyli nic. No już w Polsce była panika, gdzie wyjeżdżając byłem przygotowany przez żonę w maseczki, w dezynfekcję. Też byłem troszeczkę przestraszony tym, co tam zobaczę na ulicy, maseczki, jakieś obostrzenia. No niestety, no wszędzie Włosi, styl swój włoski, czyli tam przywitanie się, tam całowanie się po policzkach, no tak jak oni mają w tradycjach, no nie można tego im krytykować, no bo oni tak oni żyją. I naprawdę nigdzie nie widziałem, przyjeżdżając przez całe Włochy, włącznie tak mówię, no z Sycylią, Palermo, Catania, nie widziałem żadnej maseczki, żadnej paniki, no kompletnie nic, kompletnie nic nie widziałem. Nawet potem wjechałem do, do Francji, tutaj od, czy od Nicei, czyli Lazurowym Wybrzeżem, i Francja też nic nie było. Dopiero, dopiero w Niemczech, dopiero w Niemczech widziałem pierwsze jakieś tam obostrzenia, że miałem mierzoną temperaturę, były jakieś dezynfekcje, jakieś rękawiczki były jednorazowe przy załadunkach, ale tak poza tym to też nie było tego, co jest, jak przyjechałem do Polski, że są kolejki do sklepów, że nie, jest ograniczona ilość w sklepie, Dopiero tu w Polsce spotkałem się z czymś takim, a na zachodzie no, niestety nie było tego. Nie wiem, jak jest teraz, bo teraz będę wyjeżdżał w sobotę i też do Włoch. Czy jestem przestraszony? Nie wiem, no ktoś musi to robić, niestety, no taka moja praca.
No właśnie. A powiedz mi, jakie procedury sanitarne cię obowiązują teraz w Polsce?
Taka moja praca.
Czy jako kierowca jesteś traktowany, tak żeby trochę wytłumaczyć tym, którzy nas będą słuchać, czy jako kierowca jesteś traktowany tak jak, nie wiem, zwykły obywatel, który wraca z wakacji we Włoszech, czy we Francji, czy w Niemczech, czy masz jakąś, nie wiem, kwarantannę, masz się badać, dostałeś jakieś zalecenia, jak to wygląda?
Nie, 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 kompletnie nic, nic mnie nie obowiązuje, żadne badania, czyli powiedzmy, nie wiem, jakaś samodyscyplina być może, no jeśli będę miał jakieś objawy, no to jak każdy obywatel muszę się gdzieś tam skontaktować z sanepidem, mam stronę, telefony i tym podobne rzeczy, ale jeśli chodzi o granice, to żadnej, nawet nie miałem mierzonej temperatury, kompletnie nic. Wjeżdżałem do Polski jak, jak przedtem, jak przed koronawirusem, przed całą tą epidemią, pandemią. Także praktycznie mnie nic nie obowiązuje. Ja przejeżdżam granicę i robię.
No rozumiem. A powiedz, bo mówiłeś, że w sobotę znowu jedziesz do Włoch. Pierwsze moje pytanie, powiedz nam, gdzie dokładnie jedziesz i, i drugie, czy trochę już może wcześniej o to odpowiedziałeś, ale nie wiem jak jest teraz, czy jesteś na to przygotowany, znaczy czy masz jakieś rękawiczki, ma- maski, jak wygląda twój kontakt w ogóle z klientami, którym dowozisz towar?
Znaczy nie, teraz to tak słyszałem, bo akurat kolega pojechał, jest dokładnie, teraz we Włoszech już jest. Obostrzenia. Obostrzenia to są wszystko to, co sam sobie przygotuję. Firma w zasadzie to no, kierowca musi sam się zabezpieczyć. Z tego, co wiem, co kolega akurat jest obecnie, to obostrzenia są we Włoszech teraz. I no, jadę do Desenzano będę jechał, czyli to jest w okolicach tych najgorszych, gdzie, gdzie jest ten koronawirus we Włoszech. I z tego, co wiem, to kontakt z osobami jest minimalny. Że obecnie we Włoszech jest taka panika, że teoretycznie, teoretycznie są przygotowani, ale to mówię, no teoretycznie, a jak to wyjdzie, to będę wiedział dopiero jak pojadę. Ale tak mówię, no sam, sam muszę, sam muszę się zabezpieczać.
No właśnie, no właśnie, tak, tak, tak czysto po ludzku się nie boisz, nie wiem, o siebie, później o swoich bliskich, jak, jak zamierzasz trochę przestrzegać tych procedur, żeby jak najbardziej się, żeby móc się tego nie obawiać po prostu.
Znaczy tak, tak jak większość kierowców mamy, mamy swoje środki czystości, mamy swoją wodę, mydła, no, cały czas musimy używać mydła, mycia się, standardowo ręce, które są zalecane, mam swoje do dezynfekcji. Czy się boję? Nie wiem, no. Zawsze mam jakąś obawę. Wyjeżdżając z domu za każdym razem człowiek może się bać, ale też nie wolno ulegać panice, bo no co, co to da? Ja już do tego podchodzę tak, że jeśli mam się zarazić, no to mogę i w Polsce się zarazić. Czy się boję? No, w jakimś stopniu na pewno, ale coś trzeba robić. Coś trzeba robić.
No właśnie, bo, bo często się wymienia, często też ludzie, politycy dziękują tym przedstawicielom tych zawodów, które teraz są, no, muszą pracować, a są najbardziej narażone, takim jak lekarze, pielęgniarki, nie wiem, ekspedienci, kierowcy komunikacji miejskiej. Trochę o takich kierowcach ciężarówek może się pewnie nieświadomie, no, trochę zapomina, czy, czy, czy nie wiem, możesz powiedzieć, jak, jak ważna jest twoja, twoja branża w całym tym, tym kryzysie, czy nie boicie się kryzysu w ogóle w, w, w tej branży takich firm, które, które wożą towary z kraju do kraju? Jak to wpłynie?
Znaczy, znaczy na pewno, na pewno się boimy, że coś może być. Z tym, że no, to są takie moje spostrzeżenia, że cały świat się uzależnił od Chin. No niestety nasza tutaj bliska Europa uzależniła się od kierowców ciężarówek. Nie ma już magazynów, wszystko co jest, to jest wożone na bieżąco i po prostu no, musimy, gdy ciężarówki staną, to obejrzymy się, spojrzymy się do, wokół nas, to wszystko, co mamy wokół siebie, mamy przywiezione ciężarówką. Zaopatrzenia i wszystkie spożywcze, niespożywcze rzeczy, nawet takie, które się wydają nam, że one po prostu są w sklepach, ale dlaczego są? Po prostu my je przywozimy. Jeśli transport stanie, to, to tak jak pszczoły. Tak i my jesteśmy takie, <laughs> takie, nie wiem, no przemysłowe pszczółki, które po prostu no, musimy być i już. Czy nas się lubi, czy nas nie lubi, ale po prostu musimy być. Tak na co dzień kierowca tira pospolitego jest traktowany bardzo taki, no, coś złego na drodze. No. Kierowca tira, no tir zrobił to, tir zrobił tamto. Ale no, my musimy dojechać gdzieś na czas, na miejsce, no ale potem osoba, która narzeka na tira, idzie do sklepu, no i ma wszystkie produkty. No i dzięki takim osobom, niestety, no.
No właśnie, a czy, czy masz już po powrocie z tych Włoch, ile w ogóle będzie trwać ta najbliższa twoja podróż? I czy masz już tam kolejne plany, masz już grafik na kolejne tygodnie, miesiące? Czy może, czy inaczej, czy, ma, czy macie też może więcej pracy w związku z tym, z tym kryzysem obecnym, także gospodarczym na, na świecie i w Europie?
Znaczy ogółem jest przewozów jest dużo mniej, z tego co się orientuję. Czy mój grafik na razie jest, mój, mój wyjazd będzie dość krótki, chyba tam w granicach pięciu, sześciu dni będzie, ale no, bo to są okres świąteczny i u mnie w pracy jest tak, że święta mamy w domu, także no, te dwa tygodnie będę jeździł do świąt, a co będzie dalej, to życie okaże. Nie wiadomo, co będzie u nas, jak się rozwinie cały ten problem, cały ten ta koronawirus. Jest na chwilę obecną chyba ponad sześćset przypadków stwierdzonych, ale ile jest niestwierdzonych, tego nie wiemy. Czy, i też nie wiemy, czy w Polsce jest lepiej, czy za granicą.
A czy, czy w twojej firmie, wśród twoich kolegów, nie wiem, jest ktoś, kto ma choćby podejrzenie koronawirusa, coś takiego, czy jeszcze, czy jeszcze póki co przynajmniej nikogo takiego nie znasz?
Znaczy nie, na chwilę obecną jeszcze nie znam takiej osoby. To nie znaczy, że nie ma. Nie, nie, na, naprawdę jeszcze nikt z moich znajomych, kolegów nie ma jeszcze stwierdzonego i tak jak rozmawiamy między sobą, czujemy się dobrze na chwilę obecną. Na chwilę obecną. No i mamy, <laughs> tak, my mamy o, o, my mamy o tyle to, to złe, że niestety my nie możemy pracować zdalnie.
Oby to, oby to... Tak, tak?
Musimy pracować w samochodach. To jest ten minus.
No właśnie. I oby, oby w tych samochodach nie tylko <laughs> jak najwięcej zdrowia Ci życzę i dziękuję, że znalazłeś dla nas chwilę, aby, aby porozmawiać o swojej pracy i o sytuacji w Europie twoimi oczami. Dzięki raz jeszcze.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.